Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie i dzisiaj chciałem Was zaprosić na recenzję obudowy Enermaxa. Jest to iVektor w kolorze białym, także zaczynamy. Standardowo zerkniemy sobie najpierw na zewnątrz obudowy, zaczniemy od przedniego panelu. Cały wykonany jest z plastiku, z taką metalową wstawką w postaci siatki typu meszowego. Trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć cala, ich zaślepki są otwierane z zewnątrz, także nie musimy otwierać panelu bocznego, co akurat jest bardzo fajną rzeczą. E, otwory wentylacyjne. Raz, jak powiedziałem wcześniej, jest tutaj metalowa siatka typu meszowego. E, pod nią kryje się filtr gąbkowy. Również mamy dodatkowo jeszcze tutaj otwory wentylacyjne. Niestety nie są one ofiltrowane, także wentylatory, które możemy zamontować na przodzie, z pewnością będą zasysały kurz z zewnątrz. Logo Enermaxa aluminiowe na spodzie. I zobaczmy teraz, jak wygląda tutaj panel od tej strony. Jak powiedziałem wcześniej, filtr gąbkowy, niestety, żeby go wyczyścić, ten panel trzeba będzie zdjąć. I nie radzę Wam tutaj tych blaszek odginać, ponieważ po kilkukrotnym odgięciu i dogięciu one popękają. Wentylatory niestety na przodzie żadne nie są dołączone przez producenta, także ten Everest Enermaxa zamontowałem osobiście. Macie natomiast możliwość zamontowania dwóch wentylatorów sto dwadzieścia milimetrów, które tłoczą powietrze do środka. I zauważcie jedną rzecz, że wnętrze obudowy jest czarne, także ładnie by się kontrastowało to jest z jego, znaczy z białym kolorem zewnętrznym. Natomiast ta obudowa akurat jest bez okna, także nie będziemy mogli tego niestety podziwiać. Panel boczny pełny, natomiast wytłoczony, z pewnością to wytłoczenie go usztywni. Jeżeli chodzi o dobór kolorów, zobaczcie, że panele różnią się kolorystycznie od tych tutaj pokryw przedniej i górnej na obudowie, także kolory nie są idealnie dobrane. I również zobaczcie, mamy rączkę, która nam pomoże w łatwiejszy sposób ten panel z obudowy zdjąć. Zobaczcie również prześwit, naprawdę spory prześwit tutaj pomiędzy naszym stolikiem a dnem obudowy. Także jeżeli będziemy zdecydowani, jeżeli zdecydujemy się na zamontowanie wentylatora dodatkowego sto dwadzieścia milimetrów na spodzie, również to będzie miało pozytywny wpływ. Natomiast o tym będę mówił za chwilkę. Tył czarny również, także ładnie się kontrastuje, jak mówię, z tym białym kolorem zewnętrznym. Standardowo dostajecie sto dwadzieścia milimetrowy wentylator zamontowany na tyle wyciągający, natomiast ja go przełożyłem na górę, ale o tym będę mówił za chwilę. Dwa otwory do przeprowadzania węży do chłodzenia cieczą zewnętrznego, siedem slotów rozszerzeń wentylowanych, wykręcanych. Więcej jeszcze tutaj macie przestrzeni wentylacyjnej i również zasilacz standardowo montowany na spodzie. Kolejny panel boczny, również pełny, wytłoczony. Tutaj to wytłoczenie nam z pewnością pomoże w zarządzaniu kablami, również rączka. I teraz tak naprawdę przejdziemy sobie na spód, zobaczymy, jak to wygląda.
Zasilacz i ten dodatkowy wentylator, o którym Wam mówiłem, który możecie zamontować na spodzie, są filtrowane. Niestety te filtry są bardzo cienkie i tutaj na takie, znaczy wkładane tak naprawdę w, w takie wypustki na obudowie i po kilkukrotnym zdjęciu tych filtrów i założeniu z pewnością one będą pękać, także ja nie jestem fanem tego rozwiązania. Kolejna sprawa, żeby te filtry wyczyścić, niestety musicie przewrócić obudowę na bok. Cztery potężne nóżki gumowane, także obudowa z pewnością będzie bardzo stabilna. Tutaj nie będzie ślizgała po naszym biurku. I otwór do zdejmowania przedniego panelu, przez który również może być zasysany niestety kurz. Teraz dajcie mi chwilkę, przejdziemy na panel górny. Ja tylko zmienię położenie statywu i pokażę Wam, jak to wygląda od góry. Panel górny utrzymany, jak widać, jest również w tej samej stylistyce co przedni. Podobny bardzo design, siatka typu meszowego, pod nią filtr gąbkowy, otwory wentylacyjne dodatkowe. Jeżeli chodzi o panel górny, nie przedni tak naprawdę, dwa razy U S B dwa zero, dwa razy U S B trzy zero, mikrofon, słuchawki, dioda do dysku i do zasilania, również przycisk power i reset. One są dość blisko siebie umieszczone, także jeżeli obudowa stoi na biurku, możecie się pomylić. Mogły być one oddalone od siebie lub też przycisk power mógłby być większy. I prosty bardzo mamy kontroler obrotów, czyli mamy ustawienia wysokie wentylatorów, niskie, jak i również możemy te wentylatory zupełnie wyłączyć. Dajcie mi teraz chwilkę, zdejmę ten panel, zobaczcie, jak wygląda ogóra, obudowa tutaj od góry, bo troszkę dokonałem zmian w środku, że tak powiem. Także dajcie mi chwilkę i zaraz do Was wracam. Na górze obudowy, jak widać, mamy takie podniesienie. Wszystko po to, żeby można było zainstalować tutaj chłodnicę do chłodzenia cieczą dwieście czterdzieści milimetrów lub też na przykład chłodzenie gotowe, taki gotowiec, jak ja to nazywam, Enermax na przykład E L C dwieście czterdzieści. Natomiast pamiętajcie jedną rzecz, że chłodnica, tak naprawdę grubość tej chłodnicy nie może być większa jak trzydzieści milimetrów, ponieważ będzie Wam później haczyła i zawadzała o sloty pamięci RAM na płycie. Jeżeli nie chcecie montować chłodnicy, oczywiście możecie zamontować tutaj dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrowe. I również to podniesienie fajnie się sprawdza, ponieważ mamy większą przestrzeń pomiędzy wentylatorem a płytą główną i na przykład przy montażu chociażby chłodzenia powietrznego macie więcej miejsca w obudowie, łatwiej będzie Wam to zrobić. Ten wentylator tutaj, który mamy na górze, on był zamontowany oryginalnie w obudowie na tyle. Ja to przełożyłem, ponieważ jak widać tu jest zamontowany Liquitex sto dwadzieścia X. Jest on kompatybilny z tą obudową, ale pod warunkiem, że montujemy go na tyle, na tylnym panelu obudowy. Na górę się nie zmieści z wyżej wymienionych względów, ponieważ chłodnica w tym chłodzeniu to jest czterdzieści trzy milimetry, taki ma profil, taką ma grubość i nie było możliwe zamontowanie go na górnym panelu. Także teraz otworzymy sobie panele boczne i zobaczymy, jak to wszystko wygląda w środku. Zanim przejdziemy do omówienia wnętrza obudowy, powiem Wam o grubości blach na panelach bocznych. Nie jest ona super gruba, bo zero przecinek sześć milimetra. Natomiast dzięki temu, że mamy wytłoczenie na panelach, one są naprawdę bardzo sztywne i nie ma z tym żadnych problemów. Same blachy użyte na konstrukcję tutaj tej obudowy są grubsze, natomiast nie jestem w stanie ich zmierzyć, grubości tych blach nie jestem w stanie zmierzyć, ponieważ nie posiadam odpowiedniego sprzętu. Ale cała konstrukcja, uwierzcie mi, jest naprawdę bardzo solidna i sztywna, tutaj nie ma z tym żadnego bólu.
Trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć cala, beznarzędziowy montaż, dwie klatki na dyski. Ta tak naprawdę jest klatką modularną, o tym za chwilkę. Także możemy pomieścić cztery dyski dwu i pół calowe, czyli tak naprawdę S S D, nikt nie będzie tutaj dwu i pół calówki wkładał, bo nie ma sensu, i trzy dyski H D D w tej konfiguracji. Natomiast po odkręceniu dwóch śrubek, e, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, tu są te śrubki, dwie dokładnie śrubki, możemy przesunąć tą klatkę w tą stronę i zamontować tutaj również cztery dyski trzy i pół calowe, jeżeli macie taką ochotę, lub też możemy tą klatkę zupełnie zdemontować i mamy wtedy więcej miejsca na karty graficzne, także fajnie to jest rozwiązane. Same sanki również są przeznaczone na dwa rodzaje dysków, czyli H D D, zobaczcie rozstawy pomiędzy tymi tutaj kołeczkami, na dyski H D D i dyski S S D. Wszystkie tutaj mają podkładki gumowe antywibracyjne, także z pewnością będzie to miało duży wpływ na, przy montażu dysku trzy i pół calowego, mniej wibracji, wiadomo, mniej wydzielanego hałasu przez dysk. Jak już jesteśmy tutaj przy tych klatkach, zmierzmy sobie, jakie, jakie długie karty możemy graficzne zamontować. W tej konfiguracji, jaką mamy, trzydzieści dwa centymetry, czyli naprawdę bardzo dużo. W momencie, kiedy byśmy chcieli tą klatkę przesunąć w tą stronę, w tej przestrzeni mamy dwadzieścia dziewięć centymetrów, czyli również bardzo dużo. Większość tutaj kart bez problemu, ponad dwadzieścia dziewięć nawet, także większość kart bez problemu wejdzie. A po wyjęciu tej klatki zupełnie mamy tą przestrzeń czterdzieści jeden i pół, prawie czterdzieści dwa centymetry, czyli naprawdę sporo. Wysokość kulerów, jaką tutaj możemy wsadzić, to jest spokojnie siedemnaście centymetrów. Kuler taki wysoki Wam wejdzie, czyli naprawdę duże jednostki. Noctua N H D czternaście bez problemu również da radę, żeby tutaj weszła. To jest akurat taki dobry przykład, bo wiadomo, że to chłodzenie jest bardzo tutaj, znaczy jest potężne. Możliwość, jak mówiłem wcześniej, zamontowania wentylatora sto dwadzieścia milimetrów na spodzie. Pod wentyla-, pod zasilaczem mamy również takie podkładki gumowe antywibracyjne. Jak widzicie, tutaj zamontowany jest Enermax Liquidtech sto dwadzieścia X. Mówiłem o tym Wam wcześniej, nie da rady go zamontować na górze, ponieważ kolidowałby z pamięciami RAM. Także maksymalna, jak mówiłem wcześniej, grubość chłodnicy, jeżeli byście chcieli zamontować na górnej tutaj ściance obudowy, nie ściance, a na górze obudowy, to jest trzydzieści milimetrów, dlatego ta się nam nie zmieściła. Natomiast na tył wchodzi bez najmniejszych problemów, nie ma tutaj z tym żadnego bólu. I to, o czym również wspominałem, odległość między zasilacz, między wentylatorem a płytą główną dość spora, także przy montażu kulerów, zwłaszcza takich dużych, nie będzie problemu, będziecie mieli więcej miejsca, nie będziecie musieli wyjmować płyty głównej z obudowy. To chyba tyle, co chciałem Wam tutaj powiedzieć, jeżeli chodzi o wnętrze obudowy. Oczywiście później powiem Wam kilka słów na temat zarządzania kablami, ale to za chwilkę, jak odwrócimy obudowę właśnie na tą stronę. I tutaj bardzo ważna rzecz, od tej zacznę, miejsce na kable. Dajcie mi chwilę, bo tutaj muszę dobrze zmierzyć.
Mamy jeden przecinek siedem centymetra, także wystarczająco mi się wydaje. Do tego również mamy wytłoczenie na panelu, pamiętajcie, także mamy sporo miejsca na kable, nie będzie tu problemu z żadnym zasilaczem, nawet takim niemodularnym. Bardzo duże, zauważcie, bardzo duże wycięcie na tutaj zmianę kulera, znaczy tak naprawdę na zamontowanie backplate'a, czyli jak zmieniamy kuler na naszym procesorze, czy to wodny, czy też niewodny, czy powietrzny, nie będziemy musieli wyjmować płyty z obudowy, naprawdę jest sporo miejsca i tak naprawdę każda podstawka, czy to A M D, czy Intela, powinna tutaj się mieścić w tej, w tej granicy, w tym wycięciu. Nie będzie z tym bólu. Mamy wycięcie również na kabel E P S, ale jest ono dość małe, także powiem Wam szczerze, że jak macie kabel E P S ośmiopinowy nierozpinany, nie przełożycie go przez ten otwór, musicie rozdzielić na dwie końcówki, także jak macie nierozdzielane na dwie końcówki, niestety, ale nie przełożycie go, bo to wycięcie jest po prostu zbyt małe. Otwory na zarządzanie kablami mamy trzy, jeden duży na dole i dwa tutaj. Nie są one gumowane, natomiast oczywiście są gładko zakończone, także nie potną Wam kabli bez problemu. I mamy naprawdę sporo takich wypustek do zamocowania opasek samozaciskowych, także kable możemy naprawdę bardzo ładnie poukładać. Ja tutaj się zbytnio nie męczyłem, także wybaczcie mi, nie wygląda to może rewelacyjnie, ale źle moim zdaniem nie jest. I kontroler obrotów, mamy tutaj podłączenie pod dwa wentylatory tylko, także tylko dwa możemy podłączyć. Szkoda, że nie trzy, ponieważ co najmniej dwa na przodzie, jeden na tyle czy na górze moglibyśmy sobie tutaj pod kontroler obrotów podłączyć, ale niestety takiej opcji nie ma. Zasilany oczywiście kontroler jest z Molexa, także podłączamy zasilacz pod tutaj wejście Molexa i mamy możliwość regulowania obrotów wentylatorów. Mówię, w trzech, tylko w dwóch płaszczyznach tak naprawdę, lub też możemy wyłączyć je zupełnie. Tyle chyba, jeżeli chodzi o tutaj tą stronę. Także teraz przejdziemy sobie już do testów. Zobaczymy, jak wypadną testy na procesorze, czyli jakie temperatury osiągniemy na tym procesorze. Będę również miał porównanie, odniesienie do testbencha, bo no, testowałem to chłodzenie na testbenchu i również sprawdzimy sobie temperatury karty graficznej. Także zapraszam. Kończę właśnie testy chłodzenia na procesorze. Także obroty wentylatorów tych tutaj na przodzie i na górze dwustu dwudziesto milimetrowych ustawiłem na maksa. Zobaczcie, na najwyższe obroty na kontrolerze obrotów. Temperatura w obudowie dwadzieścia cztery i dwa stopnia Celsjusza, czyli nie ma dużej różnicy, zobaczcie, pomiędzy otoczeniem a, a środkiem obudowy. To jest sprawa wentylacji oczywiście też istotna. E, I głośność tego zestawu, całego zestawu z czterdziestu centymetrów to jest około czterdzieści sześć i pół decybela, czyli na szybko zerknąłem, jest o kilka decybeli ciszej aniżeli na testbenchu. Procesor oczywiście podkręcony na cztery przecinek cztery gigaherca z takimi samymi usta-, samymi ustawieniami, napięcie jeden dwieście czterdzieści osiem wolta, cztery sześćset siedemdziesiąt K i piątka i maksymalne temperatury siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt siedem. E, wyciągnę zaraz sobie z tego średnią, oczywiście wyliczymy deltę i deltę porównamy sobie, e, tego chłodzenia w tym, e, w tej obudowie i, e, do temperatury, jakie uzyskałem na testbenchu. Teraz przejdziemy już do testów karty graficznej, także zapraszam.
Testy karty graficznej już zakończone. Obciążyłem oczywiście również i procesor Prime dziewięćdziesiąt pięć, a kartę graficzną Furmarkiem. Temperatura w obudowie teraz troszkę spadła, dwadzieścia cztery i osiem stopnia Celsjusza była podczas testów maksymalna. Poziom głośności czterdzieści siedem i dwa decybela, czyli niewiele więcej tak naprawdę jak przy testach samego chłodzenia. Zerknijmy teraz sobie na temperatury. Karta maksymalnie osiągnęła siedemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza, a procesor tutaj na rdzeniach delikatnie wyższe temperatury zanotowałem, ale niewiele. siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt osiem. Oczywiście w porównaniu temperatury w porównaniu do tego, jak testowaliśmy sam procesor bez obciążenia karty graficznej. Także obudowa daje sobie spokojnie tutaj radę, a pamiętajmy, że jeszcze możemy dorzucić jeden wentylator tutaj tłoczący powietrze na przodzie i ten wentylatory, które są zamontowane na Liquitechu, oczywiście mają ograniczony przepływ powietrza, czy mówię o, o wyrzucaniu powietrza na zewnątrz, prawda, ponieważ one muszą przepchnąć to powietrze przez jeszcze chłodnicę, także można powiedzieć, że mamy niecałe dwa wentylatory wyciągające, jeden tłoczący. Także obudowa daje sobie radę spokojnie, bez problemu. Teraz zapraszam Was serdecznie na podsumowanie. Moi drodzy, czas na krótkie podsumowanie. Pozwólcie, że znowu podeprę się ściągą. Uważam, że to jest dobry pomysł, a to dlatego, że nie pominę ważnych aspektów. Także mam nadzieję, że to mi to wybaczycie. E, przypomnę jedną rzecz, że obudowa iVektor wchodzi w skład takiej serii wypuszczonej dla graczy przez Enermaxa Ahead of the Game. Także w skład tej serii wchodzi ta obudowa, chłodzenie Liquitech sto dwadzieścia X, jak i również zasilacz Revolution X T, te zasilacze z tej serii. I wszystkie te trzy elementy były w tej obudowie zamontowane. Jeżeli chodzi o zalety tej obudowy, moim zdaniem atrakcyjny wygląd. Oczywiście nie każdemu to się może podobać, każdy ma inne gusta, także o tym się nie dyskutuje, pamiętajcie o tym. Natomiast ładnie się komponuje czarne wnętrze i biały kolor obudowy z zewnątrz. I aż się prosi tak naprawdę o okno. Oczywiście ta obudowa z oknem jest również dostępna do zakupienia, także jest taki wybór. Solidne wykonanie, moim zdaniem naprawdę obudowa solidnie wykonana, bardzo sztywna konstrukcja. Tutaj naprawdę nie ma się do, do czego doczepić, mimo że jest sporo plastiku, bo cały górny panel i przedni to jest plastik, natomiast dobrej jakości i tutaj raczej bym nie doszukiwał się żadnych wad. Możliwość pomieszczenia chłodnic do chłodzenia cieczą dwustu czterdziestu milimetrów maksymalnie na, na górę obudowy, na dach obudowy, także taka chłodnica się spokojnie zmieści. E, Pamiętajcie, że ograniczeniem jest jej grubość trzydzieści milimetrów maksymalnie, inaczej będzie ona haczyła o elementy na płycie głównej. E, Także możecie gotowca tam stawić, jak chcecie, na przykład Enermaxa L C dwieście czterdzieści, czy też kupić chłodnicę, zrobić sobie sam zestaw, własny zestaw chłodzenia cieczą prosty. Nie będzie on jakoś super rozbudowany, ponieważ obudowa również będzie miała jakieś ograniczenia. Wysokie kulery, możemy pomieścić tam naprawdę kulery dość wysokie, do siedemnastu centymetrów, także naprawdę nawet największe potworki tam się zmieszczą bez problemu. Długie karty graficzne, dzięki temu, że właśnie mamy modularną klatkę na dyski, także tutaj mamy dwie zalety od razu za jednym razem. Pomieszczenie długich kart graficznych, jak również modularna klatka na dyski. I tutaj nawet bez ruszania tej klatki, która jest standardowo przystosowana do dysków S S D dwa i pół calowych, mamy możliwość zmieszczenia naprawdę bardzo długich kart graficznych. Kolejny plus to jest to, że możemy pomieścić cztery dyski S S D beznarzędziowy montaż, tak naprawdę producent o tym pomyślał, i możemy również tą klatkę przetransferować na dyski H D D, jeżeli ktoś będzie taką potrzebę oczywiście czuł. Wentylatory. Możemy zainstalować do sześciu wentylatorów w tej obudowie, dwa przód, dwa góra, jeden tył i jeden dół, także jest taka możliwość.
Mamy kontroler obrotów, niestety jest to dość prosty kontroler, ponieważ mamy tylko możliwość wyłączenia wentylatorów, ustawienia na niskie obroty i na wysokie, czyli pięć woltów i dwanaście. W zależności od tego, jak ustawicie, tak będą one się obracały. I tylko dwa te wentylatory można tutaj pod ten kontroler podłączyć, natomiast coś takiego występuje. U S B trzy zero tak naprawdę nie wiem, czy wymieniać taką zaletę, ponieważ to jest już, powiedziałem to wcześniej w innych recenzjach, standard tak naprawdę w dzisiejszych obudowach, ale coś takiego jest. Masa miejsca na kable, także nie będzie problemu. Sporo nawet bez wytłoczonego panelu było, nie było wielkich problemów z ułożeniem kabli w obudowie. Natomiast mamy wytłoczenie na panelu, które z pewnością nam pomoże ułożyć kable nawet w zasilaczu niemodularnym. Nie będzie z tym żadnych problemów. Beznarzędziowy montaż S S D, o tym mówiłem, to było w przypadku klatek na dyski. Filtry. Mamy filtry na dole, czyli chroniony mamy zasilacz, również wentylator ten opcjonalny na dole obudowy, przód i góra. O tym będę jeszcze później mówił w minusach o tych filtrach, ponieważ to nie jest do końca takie słodkie, jakby się wydawało. I tak naprawdę to chyba wszystko, jeżeli chodzi o zalety tej obudowy, z tego co tutaj sobie wypisałem. Natomiast wady, bo oczywiście ta obudowa nie jest pozbawiona wad. Przede wszystkim, wracając do tych filtrów już. Są filtry oczywiście, natomiast jest masa powierzchni niefiltrowanej tak czy inaczej i wentylatory będą zasysały to powietrze do środka razem z kurzem. E, niestety, no tutaj najbardziej to odczujemy na przodzie, ponieważ góra tak naprawdę nie, nie stanowi wielkiego problemu, jako już tam montujemy wentylatory tak naprawdę, które wyciągają powietrze z obudowy, nie będzie z tym bólu. Natomiast przód, no tutaj kurzu z pewnością dostanie się do środka sporo. I jeżeli chodzi o jakość filtrów tych na dole obudowy, są to siatkowe filtry siateczkowe, bardzo delikatne i można w łatwy sposób je uszkodzić. Ja tutaj zrobiłem taki króciutki filmik wczoraj na temat tego, jak możemy przerwać w łatwy sposób filtr siateczkowy właśnie, który był mocniejszy jeszcze od tych filtrów zastosowanych w tej obudowie. Także tutaj to moim zdaniem byłoby do poprawy. Oczywiście no, to już jest pewnie finalna wersja i to nie zostanie poprawione, natomiast na przyszłość wydawało mi się, że Enermax powinien to przemyśleć. Jeden wentylator w komplecie, tylko jeden wentylator w komplecie na tyle wyciągającej, to jeszcze kiepskiej jakości. Tutaj mógłby Enermax przynajmniej włożyć jeden wentylator na, wentylator na przodzie i jeden na tyle markowy Enermaxa, nie wiem, jakiś klaster, jakiś magma czy, czy inne. Także tutaj no, troszkę jest pole do poprawy, że tak powiem. I jeszcze jedna tutaj wada, którą zauważyłem. Może to nie będzie wadą dla wszystkich, natomiast kolory paneli bocznych i tych paneli przedniego i górnego plastikowych różnią się od siebie odcieniami, także nie jest to idealnie dopasowane i rzuca się to w oczy. Nie wiem, czy kamera to oddała, ale takie są fakty. Słuchajcie, jeżeli chodzi o same testy, widzieliśmy, że obudowa daje sobie spokojnie radę. Karta graficzna siedemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza razem z obciążonym procesorem Prime dziewięćdziesiąt pięć również był uruchomiony, nie ma problemu. Także daje sobie radę z wentylacją nawet z jednym wentylatorem, tylko na przodzie, jednym wyciągającym na górze. Oczywiście były dwa wentylatory na chłodzeniu Liquidtech, ale pamiętajcie, że tam jest ograniczone jak gdyby przepływ powietrza, przez to wentylatory, ponieważ jest pomiędzy nimi chłodnica. Także obudowa daje sobie radę z zamontowaniem kolejnego wentylatora tutaj na przodzie bez problemu, byłoby pewnie jeszcze troszkę lepiej. Natomiast jak używacie chłodzenia powietrzem, montując dwa wentylatory na górze dodatkowo, jeden na tyle i dwa na przodzie, naprawdę zrobicie niezły przeciąg w obudowie, nie będzie tu problemu. Także generalnie z tym nie ma żadnych najmniejszych bóli. E, teraz tak, cena tej obudowy to około dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, czyli moim zdaniem cena naprawdę dość atrakcyjna i adekwatna do tego, co ta obudowa sobą reprezentuje. Moim zdaniem kasa, e, będzie wydana dobrze i, i na Waszym miejscu mówię, szukałbym obudowy z oknem, nie wiem dokładnie jaka jest cena tej obudowy z oknem, natomiast z pewnością docenicie walory estetyczne, jak zamówicie sobie okno plexi na boczny panel. Także tyle ode mnie na dzisiaj, jeżeli chodzi o tą recenzję. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.